Słuchaj, ta, ja to mam takie wrażenie, że teraz wszyscy nagrywają filmiki. Coś tutaj chyba chciałam przetrzeć tu po prostu i ten filmik będzie krótki. Ponieważ ja w tym filmiku e, chciałam zawrzeć wiadomość do wszystkich. Do wszystkich ludzi. Ja jestem po kąpieli. Ale to nie jest ta wiadomość do końca. W sensie ta główna. Ponieważ główną wiadomością jest to, że ja uważam, że kobiety nie powinny pracować zarobkowo. I to jest potwierdzone naukowo, że nie powinny. Uważam, że mm, sufrażystki, czyli sukuby tamtych czasów, osoby, które, znaczy kobiety, które e, emancypowały, emancypantki, tak? One zniszczyły świat. Świat został przez te sukuby, sufrażystki, po prostu zniszczony i to teraz jest naszym zadaniem, żeby to naprawić, ponieważ ja nie chcę pracować yy, zarobkowo. Ja chcę, żeby mój mąż pracował zarobkowo, a żebym ja mogła zajmować się domem. Zajmować się domem i dziećmi i być w swojej e, żeńskiej energii. Po prostu. E, I tutaj <laughs> kot właśnie postanowił mnie wspomóc w tym, e, w tym przedsięwzięciu, żeby wam po prostu to e, przekazać. Także ja bardzo proszę, żeby e, każdy wziął sobie to po prostu e, na sto procent serio. Na sto procent serio, bo Gabi, to są poważne tematy. I to są bardzo ważne tematy. I tak naprawdę od nas zależy to, jak będzie wyglądał ten świat. Ponieważ przyszedł taki czas w moim życiu, że, mm, że każą mi iść do pracy. Mi po prostu do pracy zarobkowej. Zmuszają mnie do tego. Większość ofert pracy, które ja oglądam, po prostu na portalach różnego rodzaju, to jest praca dla mężczyzn i po prostu um, no tak.
E, tak to wygląda. Właśnie to jest to. E, I jest dużo, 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 dużo e, filmików różnego rodzaju o tak zwanym homeschooling, e, czyli jakiejś takiej edukacji domowej. Edukacji, która ma rzeczywiście mm, przygotować e, dziecko do, do życia, ponieważ edukacja w szkole e, nie nauczyła mnie niczego przydatnego w życiu. Chodziłam do liceum ogólnokształcącego, nie nauczyłam się tam nic, e, nic, co by mi się przydało. Nie nauczyłam się tam gotować, e, nie nauczyłam się tam szyć, nie nauczyłam się tam e, robić na drutach, nie nauczyłam się tam e, niczego, co by mi się przydało rzeczywiście w życiu. Em, może jedynie co to wypowiadać się po polsku i po angielsku, ale to już pomijmy. Dobra, coś na pewno się tam nauczyłam, jednakże em, rzeczy, które są istotne, e, psychologia pominięta zupełnie, e, zupełnie pominięty aspekt, że są e, w ludziach emocje i że można je rozróżniać w ogóle. E, I po prostu kiedyś to tak było, e, w średniowieczu było tak. E, Kobiety siedziały w domu z dziećmi i jak e, mm, chłopcy podrastali,